Bitcoin, Ethereum, co dalej z nimi? Czy to już jest czas na to, żeby kupować po korekcie i była to ostatnia korekta, a teraz już tylko wzrosty, czy tak naprawdę rozpoczęliśmy jakiś lokalny trend spadkowy, może nawet do siedemdziesięciu czterech tysięcy? Wszystkie dokładne wykresy, dlaczego tak, dlaczego nie, co mam zamiar robić w dzisiejszym odcinku, ale również nie omijamy altcoinów, których dokupiłem kilkanaście sztuk na korekcie. Powiemy sobie, jak to wszystko wyglądało, zobaczymy sobie na główne altcoiny, gdzie są strefy zakupowe, gdzie są strefy sprzedażowe, dokładnie na wykresie, tak żebyście wiedzieli, co macie robić. Także, żeby już nie przedłużać, moi drodzy, zaczynajmy odcinek. Dobrze, moi drodzy, zacznijmy sobie może w takim razie od Bitcoina, czyli naszej głównej kryptowaluty, którą tutaj sobie rozgrywamy. No i co tutaj się dzieje? Jaką tutaj mamy sytuację? Sytuacja jest dosyć, powiedziałbym, napięta, ale bardzo ciekawa, ponieważ dostaliśmy dumpa, w końcu dostaliśmy korektę, którą gdzieś większość osób czekała. Mieliśmy korektę na poziomie trzynastu do czternastu procent. Czy jest to duża korekta i można powiedzieć ostatnia korekta na Bitcoinie, teraz to tylko kupować? No nie, moim zdaniem nie, ponieważ była to zwykła, zdrowa korekta po prostu w ruchu wzrostowym, który aktualnie mamy. Cały ten trendline, który tutaj jakby cały czas, można powiedzieć, się nam buduje, jest mimo wszystko utrzymany z jakimiś małymi stop huntami, z jakimiś małymi liquid grabami, więc nie ma się tutaj co jakoś bardzo przejmować. Oczywiście zrobiliśmy retest tego knota w pięćdziesięciu procentach, tak jak Wam mówiłem na ostatnim odcinku, więc jeżeli ktoś to oglądał, rozgrywał, no to mógł się tutaj załapać. Jednakże pytanie, na które powinniśmy sobie odpowiedzieć, to czy my faktycznie tutaj mamy dobre miejsce, żeby już teraz kupować bitcoina na kontynuację wzrostów tam do tych stu dziesięciu tysięcy dolarów. A więc, moi drodzy, to zależy od perspektywy, czyli punkt widzenia <laughs> zależy od punktu siedzenia. Jeżeli oczywiście są osoby, które wchodziły tam z okolic pięćdziesięciu kilku tysięcy dolarów, to wchodzenie teraz w bitcoina jest po prostu bez sensu, bo są cały czas w zysku, w tym zysku większym jeszcze mogą być, więc wchodzenie teraz będzie bez sensu. Osoby, które jednakże żadnej kryptowaluty jeszcze nie kupiły, no powinny się zastanowić, czy jednak kupowanie na górkach ma sens, czy lepiej troszeczkę wstrzymać się, wziąć trochę na cierpliwość, ponieważ my w tym ruchu impulsywnym, wzrostowym, który tutaj mamy, nawet jak sobie przełączymy ten wykres na dniówkę, możecie zobaczyć, że tutaj mieliśmy cały czas bardzo duży sell side inefficiency, czyli ten imbalans sprzedażowy. Nie mieliśmy tu praktycznie żadnych sprzedaży, wszystkie świece dniowe właściwie na zielono, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem świec wzrostowych, bardzo duży order block. Uważam, że spokojnie moglibyśmy poprawić okolice osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów i też na ten poziom będę czekał. Osobiście zostało mi jeszcze trochę bitcoinów z pięćdziesięciu jeden tysięcy, jednakże uważam, że w tym momencie jest za drogo, ale tanio już było. Niestety, moi drodzy, tutaj trzeba wykazać się cierpliwością. Moim zdaniem możemy zejść nawet do siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. To nie chodzi o to, że ta korekta wydarzy się teraz, to nie chodzi o to, że my nie wybijemy za sto dziesięć tysięcy, Stasiak, gdzie ta korekta?
Ja gram na czas, ja nie gram tutaj jako świeżak, jako ulica, jako jakiś niecierpliwiec, tylko patrząc na to, jak mocną strefę podażową mieliśmy w tym miejscu, będziemy ją mieli zamienioną prawdopodobnie na strefę popytową, na magnes, na płynność, która tutaj leży niesamowita, ponieważ był to nasz główny opór. W tym momencie można powiedzieć, jest to nasze na pewno główne wsparcie. Więc tego Bitcoina trzeba obserwować. Oczywiście trzeba również obserwować ruchy MicroStrategy, ruchy Microsoftu, który wczoraj zdecydował, że nie będzie inwestował na razie w Bitcoina, co jest no, sygnałem, że jednak chcą się wstrzymać, że jednak ta kasa, wielka kasa z Microsoftu, miliardy dolarów nie będą wchodziły w to aktywo, więc możemy faktycznie zobaczyć jakąś jeszcze delikatną odsprzedaż. Zobaczcie, mieliśmy tu jasno nakreślony top, wybiliśmy overbalance delikatny tego ruchu, więc teraz zadaniem Bitcoina, abyśmy mogli powiedzieć, że mamy kontynuację trendu wzrostowego, będzie wybicie tego szczytu tutaj w okolicach stu czterech tysięcy, czyli liczę na to, że jeżeli mielibyśmy w tym momencie przedstawić sobie dwa scenariusze ruchu. Oczywiście w tym momencie według mnie mamy no trade zone, nie ma sensu wchodzić w połowie ruchu w pozycję, raczej poczekać na, na ukierunkowanie się tego aktywa. Jeżeli mielibyśmy kontynuować wzrosty, uważam, że okolice stu ośmiu tysięcy będą miejscem ewentualnego oporu, wypełnienia tego overextended, tego targetu cenowego, z którego moglibyśmy dostać znowu jakąś reakcję korekcyjną. Jednakże ja się wstrzymuję, dopiero tutaj będę decydował, co robić, ewentualnie na reteście swing high, tutaj w okolicach tej płynności. Zobaczymy, jak struktura na Bitcoinie będzie się układała, jeżeli chodzi o niższe timeframe'y, mówię tutaj o cztero-siedmiogodzinowym. Jednakże jeżeli dostalibyśmy jakieś, jakiegoś dumpa, to wiadomo, że nie rozgrywamy spadających noży, nie rozgrywamy zielonych świec mocnych, impulsywnych. Czekamy na zmniejszenie się momentum, ustabilizowanie cenowe w jakimś poziomie, a ten poziom dla mnie, na który jestem gotowy ze zleceniami, są to okolice osiemdziesięciu dziewięciu, osiemdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów. Zresztą wiecie dobrze, bo zapinałem na stu jeden, dwieście dokładnie shorta na Bitcoinie, już w tym momencie jest on zamknięty. Krótkie rozegranie, nie gram tutaj długich swingów, jeżeli chodzi o shorty na Bitcoinie, w tym momencie tylko trady intraday, czyli ewentualnie szybki short, szybki long w tej strefie no trade zone, jeżeli chodzi o timeframe dniowy, ponieważ jak przejdziemy sobie na czterogodzinowy, mamy troszeczkę lepiej te strefy na, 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 narysowane, widzimy tutaj troszeczkę więcej informacji na wykresie, które jak najbardziej możemy sobie po prostu rozgrywać. Jest tych order bloków trochę tutaj, więc naprawdę można się bez problemu połapać w te trady, jednakże czy hossa dalej będzie trwała? Moim zdaniem do maja, czerwca dwudziestego piątego roku powinna trwać, jednakże oczywiście to jest jedna wielka niewiadoma, więc tak naprawdę jest wiele pytań na, na, na prywatnych moich wiadomościach, czy wiele pytań w komentarzach, czy już kupować dalej, czy sprzedawać może. Słuchajcie, nigdy nie wchodzimy all in, ale również nigdy nie wychodzimy all out, więc jeżeli jesteśmy w momencie nieznanego, mamy wybite bardzo mocno nowe A T H, Patrząc z perspektywy poprzedniej hossy, to już warto na pewno, jeżeli kupowaliście kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy, jesteście w proficie powyżej nawet stu procent, no to myślę, że warto byłoby się zastanowić, czy czasem troszeczkę swoich pozycji nie sprzedać. Ja zacząłem rolować kapitałem, jak dobrze wiecie, na portfelu inwestycyjnym. Przedwczoraj kupiliśmy kilkanaście projektów. Oczywiście to wszystko macie w strefie patrona, więc jeżeli chcecie mieć do tego dostęp, do tych zagrań spotowych stricte również moich, no to link do rejestracji w opisie poniżej. Discord za darmo możecie wbijać, wystarczy się tylko z Bybita zarejestrować. A jak już mówimy o rejestracji, moi drodzy, to pamiętajcie, że macie cały czas promkę na pozycję pięćset dolarową i oczywiście pamiętajcie, że to nie jest pięćset dolarów, które ktoś wam da, czy jak gdzieś widzicie jakieś inne promocje dużo większe, to to nie są kwoty, które dostaniecie, tylko to jest kwota dwudziestu dolarów po prostu, którą możecie rozegrać na dźwigni i macie tam w pozycji po lewarze pięćset właśnie dolarów. Ale jeżeli to jest dla was za mało, to zapraszam was serdecznie na Discorda, na którym mamy pełną rywalizację, w której miesięczne nagrody to jest kilkaset dolarów, każdy może zagarnąć pięćdziesiąt, sto dolarów. Robimy często konkursy na memki, jeżeli ktoś się nie czuje silny w tradingu, może się czuć się silny w memach o Stasiaku. Także dystans również na serwerze do siebie wszyscy mamy. Zapraszam was serdecznie. Atmosfera rodzinna, najbardziej aktywny serwer w Polsce, kilkadziesiąt tysięcy wiadomości w miesiącu, także każdy mile widziany i pamiętajcie, nie ma głupich pytań. Ale wracając do wykresu, podsumowując, dla mnie w tym momencie, jeżeli chodzi o shorty, jeżeli ktoś chciałby to rozgrywać, to tylko i wyłącznie w okolicach tych order bloków lokalnych, ewentualnie jak wybijemy overextended na sto osiem tysięcy, longi tak samo, dłuższe swingi dopiero od osiemdziesięciu ośmiu, osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów najwcześniej. Dobra, przejdźmy sobie teraz do Ethereum, słuchajcie, bo to też jest ważny temacik. Ale jeszcze tylko zanim przejdziemy do Ethereum, szybko Wam wrzucę, pamiętajcie, że już są wysyłane maile do tych, którzy zapisali się na whitelistę C S T Pro, więc patrzcie na skrzynkę odbiorczą, patrzcie na spam przede wszystkim, bo też tam mail może wylądować. Wbijajcie w maila, wbijajcie w link, kupujcie maksymalnie do dwudziestego grudnia, macie możliwość, e, zakupu. Oczywiście wszystkie pytania, jakie macie o grupę, czy problemy z płatnością, macie link pod filmem lub tutaj na ekranie, do którego możecie wejść do tak zwanej C S T Pro poczekalnia, zadać swoje pytanie, usłyszeć odpowiedź lub dowiedzieć się jakichś elementów dodatkowych. A jeżeli ktoś chce się wpisać jeszcze na listę rezerwową, zostało około trzech do pięciu procent miejsc, także również w tym linku możecie się wpisać i spróbować zawalczyć jeszcze o miejsce właśnie spoza whitelisty. A tutaj na Ethereum, moi drodzy, również ciekawa sytuacja, bardzo ciekawe, dobre miejsce do ewentualnych zakupów, trzeba powiedzieć, jeżeli są osoby, które w to Ethereum nie zdążyły się zapakować lub które po prostu chcą rozgrywać je na rynku futures. E, może w tym momencie delikatne byłoby to spóźnione, jednakże zobaczcie, tutaj mieliśmy bardzo mocny pivot, nawet z perspektywy jednodniówki. Ta strefa rozrysowana jest oczywiście trochę szersza z innego timeframe'u, jednakże jeżeli popatrzylibyśmy dokładnie na dniówkę, to możecie zauważyć, że tutaj dokładnie na tym knocie mamy order blocka, który pięknie został przetestowany. Możemy sobie go tylko teraz wrzucić i zobaczyć, że ta żółta linia została prze-, pięknie przetestowana w okolicach tej płynności właśnie należało wchodzić albo w pozycje długie, albo kupować sobie to po prostu na spocie. Ethereum oczywiście ma moim zdaniem, e, potencjał do tego, żeby wzrastać, wybić to nowe A T H.
My jeszcze na Ethereum czy altcoinach nie zrobiliśmy prawdziwego run-upu, więc tutaj faktycznie, jeżeli macie Ethereum, myślę, że jeszcze zarobicie. Także cała ta, słuchajcie, zielona strefa jako dobre miejsce zakupowe właśnie na reteście poprzedniego Old Major High, no i tej głównej płynności, tak jak Wam powiedziałem. Trzeba za to patrzeć na siedmiu czterogodzinówkach, w jaki sposób wygląda price action. Oczywiście na Ethereum, bo tu nie jest powiedziane, że nie możemy wybić tej strefy i pamiętajcie, że tak bardzo jak poszarpany jest wykres po lewej stronie, tak bardzo poszarpany będzie po prawej. Jeżeli tu mieliśmy główną płynność w tym właściwie no, w tym krótkim tutaj klastrze, będzie ona testowana. Tak samo tu, tak samo tu. Następna strefa, jeżeli nie chcecie wchodzić tu, jeżeli price action pokaże nam, że możemy wyłamać się z tego poprzedniego break of structure, zrobić change of character, czyli zgodnie z metodą Smart Money Concept, wykonać tutaj delikatny overbalance tego klastra, to, moi drodzy, następna strefa na tym doji oraz następna strefa zakupowa tutaj w tej ogromnej, ogromnej płynności, do której moglibyśmy zejść, więc tak naprawdę główny overbalance tego całego impulsu wzrostowego, który tutaj mamy, będzie dopiero w okolicach trzech tysięcy dolarów i można było powiedzieć, że będzie to rewelacyjne miejsce na ewentualne wchodzenie właśnie w Ethereum, na ewentualną kontynuację wzrostów pod hossę. Nie zapomnijcie o tych poziomach, bo one są tutaj główne, mogą być przetestowane, stworzyłby się nam fajny head and shoulders pattern, moglibyśmy nawet wypełnić płynność tutaj na tym poprzednim high trzy osiem dwa, jednakże na to już nie liczę, to jest dosyć nisko póki co, patrząc również na to, że, moi drodzy, powolutku, powolutku coraz fajniej ta kasa w to Ethereum wchodzi. Jeżeli włączymy sobie wykres właśnie Etherki do Bitcoina, pięknie zretestowana, zatrzymany ruch na siedem osiem sześć całego tego swinga wzrostowego, więc w tym momencie liczymy na to, że Ethereum będzie pompowało do zero zero sześć na wykresie Ethereum do Bitcoina, co dałoby nam na pewno wybicie na pewno wybicie nowego A T H na Ethereum, co za tym idzie ogromny wpływ kapusty tak zwanej do altcoinów, więc trzeba to obserwować, ponieważ tutaj naprawdę altcoiny moim zdaniem swojego biegu po szczyty nie zakończyły. Zresztą jak sobie również popatrzymy na Total Trójkę, każdy powie, no co to za dump, kalty już do piekła. Nie, moi drodzy, zwykły ruch korekcyjny, money flow nie będzie wiecznie przechodził z bitcoina do altów, do wyczerpania zapasów, tylko będzie cały czas chodził góra, dół, lewo, prawo. Właściwie na wykresie lewo, prawo nie ma, jednakże góra, dół jest. W każdym razie tutaj chodzi o to, że kasa przechodząca z bitcoina do altcoinów będzie po prostu cały czas się mimo wszystko rolowała. Dla nas najważniejsze na wykresie Total Trójki jest to, abyśmy utrzymali poziom osiemset czterdzieści pięć miliardów dolarów, ponieważ tutaj możemy zejść. Oczywiście kasa wtedy troszeczkę przejdzie do bitcoina, zwiększy jego dominację, która w tym momencie pięknie się odbiła od strefy, o której Wam mówiłem, więc wygląda to wszystko całkiem, całkiem dobrze. Więc Total Trójka na razie zdrowo, na razie bezpiecznie, nie ma się co stresować. Altcoiny, moi drodzy, niektóre tak wybiły, że naprawdę myślenie o tym, że wrócimy do jakichś poziomów niskich sprzed roku, jest po prostu na ten moment abstrakcyjne. Wyobraźcie sobie Fantoma w tym momencie po dwadzieścia centów. Moim zdaniem totalna Abstrakcja. A jeżeli już, moi drodzy, o wilku mowa, czyli o Fantomie, no to tak jak powiedziałem, zejście do, proszę bardzo, tych okolic tutaj dwudziestu centów, no jest totalną abstrakcją na ten moment. Moim zdaniem, jeżeli miałbym pokrótce Wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja z Fantomem, po pierwsze, ja osobiście totalnie nie będę shortował tego aktywa ze względu na upgrade Fantoma do Sonika. Następna rzecz, nawet jeżeli byśmy dostali sell the news, które musicie brać pod uwagę właśnie po upgrade'zie do Sonika, trudno, po prostu będzie miejsce na odkupienie, ale nie shortowanie, bo jest to w tym momencie zbyt ryzykowne. Shortowanie altcoinów w rozpoczynającym się alt seasonie nie jest niczym rozsądnym, więc jeżeli chodzi o strefy zakupowe, moi drodzy, jeżeli udało Wam się na dumpie wziąć Fantoma ze strefy, o której Wam mówiłem w kilku ostatnich odcinkach, czyli z dolara, wystarczyło być cierpliwym i już byście mieli bardzo, bardzo fajny zysk na poziomie piętnastu procent ruchu bazowego, co jest ogromnym zyskiem. W tym momencie jaki mam plan? Plan jest taki, że chcę zobaczyć powtórzenie dziewięćdziesięciu dziewięciu centów, zobaczyć, jak układał będzie się tam price action i ewentualnie podjąć decyzję o dokupieniu sobie troszeczkę Fantoma pod swinga na rynku futures, jak i delikatnie dorzucić sobie do spota, ale moim zdaniem główną strefą, która nie została przetestowana jako nasz główny order block w tym całym klastrze, główny order block, główny pivot rynkowy tak naprawdę, jeżeli chodzi o Fantoma, będzie to okolica osiemdziesięciu pięciu centów i uważam, że spokojnie do osiemdziesięciu pięciu centów moglibyśmy zejść. To jest, słuchajcie, tylko i wyłącznie czterdziestoprocentowa korekta. Na altcoinach to jest normalka. Niestety, jeżeli ktoś, e, przyszedł tu z rynku tradycyjnego, mówi, co ty pieprzysz, Stasiak, czterdzieści procent to jest ciężka recesja. Na rynku tradycyjnym prawdopodobnie tak. Na krypto jest to daily volatility, <laughs> więc nie ma się czego, e, bać. Uważam, że osiemdziesiąt pięć centów na Fantomie jest jak najbardziej możliwe. Podaję Wam po prostu tą strefę, żebyście pamiętali, że tutaj kiedyś było mówione, tu jest główna nasza strefa, warto sobie tutaj kupić Fantoma właśnie pod kontynuację hossy lub nawet jakiegoś swinga, który pozwoli Wam z tych osiemdziesięciu pięciu centów zrobić sobie piętnaście do siedemnastu procent ruchu bazowego na próbę reclaimu tego psychologicznego miejsca na Fantomie od lat, które jest, czyli właśnie w okolicach jednego dolara. Przejdźmy sobie, słuchajcie, na chwilę do Solany, kontynuując nasze rozmowy o altcoinach. Solana, dosyć ciekawa sytuacja, może być konkurencja dla Solany, jeżeli chodzi o Fantoma, bo Fantom ma zamiar ściągnąć deweloperów, którzy będą budowali stricte właśnie na Fantomie, może tam dużo memecoinów powstanie, więc tutaj Solana delikatnie może być zagrożona, jednakże moim zdaniem nie powinno to na nią wpłynąć jakoś bardzo, bardzo. Jeżeli chodzi o shortowanie Solany, na razie nie mam zamiaru tego robić. Struktura pięknie, mocno wzrostowa, może jakbyśmy dostali jakiś overbalance, to wtedy, jednakże na razie mamy dwie główne strefy zakupowe na Solanie, jeżeli jesteście zainteresowani swingiem na Solanie, który moim zdaniem zakończyłby się pozytywnie. Mówię tutaj albo o dłuższym swingu, albo o faktycznie jakimś tam, e, ruchu na rynku futures, na mm, który no, reakcja powinniśmy dostać. Myślę, że nawet na pewno dostaniemy. Ja tutaj mam zresztą, e, alert, również będę miał zlecenie w okolicach stu osiemdziesięciu dziewięciu dolarów. Tutaj w tych okolicach naprawdę możemy mieć dobrą, dobrą reakcję. To jest nasz główny resistance to support flip, główne miejsce takiego ewentualnego odwrócenia rynkowego, więc okolice stu osiemdziesięciu ośmiu dolarów dla mnie idealnym miejscem do tego, żeby zakupić sobie Solanę.
Piękne wyciągnięcia horyzontalne, może tutaj by się wydarzyła właśnie jakaś korekta prosta na tym aktywie. No i co? sto dwadzieścia dolarów, no to mokre sny. Tanio już było, mówiliśmy sobie o tych strefach kilka razy, jak wchodziliśmy, cały czas Wam mówiłem, wszystko co Wam wejdzie do zielonej strefy, bierzcie. Dajcie znać w komentarzach też z ciekawości, kto wziął, bo tutaj by mieliście też dosyć mocnego, dobrego swinga. Jak się komuś udało to złapać, to zrobił sto sześć, sto procent ruchu bazowego. To jest masakrycznie wielki wzrost, więc nie ma o czym gadać. Tak jak powiedziałem, Solana w tych okolicach. Jeżeli tutaj będziemy chcieli schodzić niżej, wtedy zrobię Wam update na YouTubie. Moi drodzy, Ondo, Rondo, tak zwane Ondo. Słuchajcie, tutaj jest ciekawa, bardzo kontrowersyjna, jeżeli chodzi o Ondo, ponieważ w styczniu będziemy mieli bardzo, bardzo duży unlock tokenów, czyli na rynek wpłynie niesamowita ilość podaży, co może spowodować faktycznie, e, spadki cenowe, co no, możemy sobie porównać do Sui, no, poszło tam w drugą <laughs> stronę mimo wszystko. Jednakże warto wziąć to pod uwagę. Tak jak mówiłem, retest poprzedniego A T H, tutaj w okolicach jeden czterdzieści sześć można było próbować łapać jakieś swingi. Jeżeli to były rynki futures, to prawdopodobnie wiele osób dostało stop lossa, chyba że mądrze założyli pod poprzednie płynności, no to nie dostało. Dla mnie Ondo w tym momencie jest zbyt drogie do kupowania. Nawet jeżeli mielibyśmy pójść na dwa, trzy dolary, to uważam, że to nie jest miejsce, to nie są szczyty techniczne, które powinniście kupować. Dla mnie, jeżeli chodzi o Ondo, jeżeli udałoby nam się zejść tutaj w okolice chociaż jeden czternaście, jako można byłoby powiedzieć tutaj, widzę dokładnie ten order block i pivot, po którym dostaliśmy bardzo mocne spadki, wybiliśmy tak naprawdę nowe swing low, to dopiero w tym miejscu, czyli okolice jeden dziesięć, już tutaj będąc dokładnym, to byłoby dobre miejsce na zakup Ondo pod kontynuację jego ruchu wzrostowego. Czy to się wydarzy? Nie wiem i nikt tego nie wie, ponieważ jest to gra na czas, jest tutaj bardzo duża płynność. Nie ma co kupować na górkach. Pamiętajcie, że nie wsiadamy do odjeżdżającego pociągu, bo może uciąć nogi. Wracamy się na peron i czekamy na pociąg następny. I taka sama sytuacja jest tutaj. Jeden pociąg nam tutaj, jak widzicie, odjechał, a tutaj drugi może nam wróci. Jeżeli wróci, no to wtedy do niego wsiądziemy, jeżeli nie, no to na tory wychodzić sensu nie ma. Więc, e, na Ondo jest sytuacja taka, że nie shortujemy, no trade zone pod shorty. Uważam, że jest za drogo. Jeżeli uważacie, że to jest dobra cena, proszę bardzo, kupujcie. Ja jednak nie będę na pewno Ondo kupował wcześniej niż jeden zero dziewięć. A moi drodzy, fajna, ciekawa informacja dla Was na Bybicie. Jak sobie wpiszecie MetaTrader, jeżeli chodzi właśnie o tutaj tą wyszukiwarkę, klikniecie sobie Bybit MetaTrader. Jest to coś, czego ja używam. Rewelacyjna sprawa, ponieważ możecie sobie tak, ściągacie sobie MetaTradera piątkę, łączycie go w bardzo prosty sposób, naprawdę to jest turbo proste. Tam zgodnie z instrukcją będziecie postępować, jak zaczniecie sobie to ściągać, czyli dacie sobie Create M T pięć Account, wszystko Wam dokładnie powie, zapinacie sobie tutaj konto, podłączacie do Bybita i co jest fajne, możecie otwierać wiele pozycji długich na jednym asecie. Nie zrobicie tego na Bybicie na rynku futures, bo się nie da otworzyć pięciu longów na Bitcoinie, ponieważ Wam to uśredni. Na Meta MetaTraderze da się to zrobić, więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Jak wiecie, też gdzieś tam sobie rynki tradycyjne skubię i właśnie robię to na MetaTraderze podpiętym do Bybita, gdzie po prostu mogę sobie praktycznie wszystko rozgrywać, czy to Forex, czy to indeksy, czy to surowce. Macie wszystko na kontraktach C F D z bardzo dobrymi spreadami. Osobiście tego używam. Zresztą tutaj też możecie zobaczyć, jakie są spready. To są naprawdę bardzo, bardzo niskie spready, jeżeli chodzi o kryptowaluty, Forex tak samo, C F D-ki na metalach i tak dalej, i tak dalej. Nie są takie złe. Ja osobiście używam, bo jest mi po prostu prościej niż używanie jakiegoś brokera. Te C F D-ki nie są złe, więc Wam to serdecznie polecam. Przelanie jest bardzo proste. Jak utworzycie sobie konto, to w asetach po prostu przelewacie pieniądze z Waszego fundowanego konta stricte właśnie na MetaTradera i już pojawia Wam się tutaj, jak sobie zobaczycie, MetaTrader pięć u mnie. Jak sobie go włączycie, macie cały panel, możecie dodawać wszystkie swoje ulubione waluty lub indeksy, macie normalnie dostępny depozyt, możecie sobie ściągnąć position sizera, więc bardzo, bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi o to, co Bybit nam udostępnił. Sam osobiście korzystam, nie mam z tego żadnych benefitów, że Wam to polecę. Wy również benefitów nie będziecie mieli, po prostu możecie to zrobić i korzystać z rynku tradycyjnego również na Bybicie, grając do U S D, wystarczy, że przelejecie sobie tam U S D T. Ja uważam, że rewelacyjnie wygodna rzecz, używam tego tak naprawdę na co dzień. Wbijajcie, popatrzcie, zobaczcie, mam nadzieję, że się Wam spodoba. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na rynkach futures na bieżąco w czasie rzeczywistym, czy moich zakupów na spocie, czy trade'ów i zakupów pro traderów, którzy są na serwerze, czyli po prostu, moi drodzy, dostęp do całej strefy patrona na Discordzie, czyli tej części dodatkowej, handel C S T, wszystkie moje trady, pozycje, analizy na żywo, tego, w jaki sposób dane coiny rozgrywać. Handel Pro, czyli miejsce, w którym pro traderzy wrzucają codziennie na bieżąco analizy z poziomami zakupu, z poziomami sprzedaży, z pełnym opisem, komentarzem, z całym moim, drodzy, eksperymentem inwestycyjnym na rynku spot, danymi on-chain. Tutaj mamy analityka od on-chainów, który wrzuca Wam dokładnie on-chainy z pełnym opisem oraz komentarzem, w jaki sposób to rozegrać, w jaki sposób może to wpłynąć na rynek, żeby pomóc Wam po prostu na tym rynku się odnaleźć oraz dobrze go rozgrywać. Moi drodzy, narzędzia, Heatmapa, Liquid Levers, Market Cipher, narzędzia bardzo drogie, które macie w stu procentach za darmo oraz codzienne live tradingi, codzienne odprawy, na których to na żywo rozgrywamy rynek, analizujemy, patrzymy, co na nim się dzieje, a to wszystko dostępne właśnie dla patronów, więc wystarczy, że się zarejestrujecie na giełdzie Bybit z linku, który macie w opisie pod tym filmem, wpłacicie sobie równowartość stu dolarów, zaczniecie tradować i macie dostęp do tej strefy, do nieograniczonej wiedzy, nieograniczonych trade'ów, więc mam nadzieję, że to miejsce spodoba Wam się tak samo jak innym, którzy już z tego korzystają. Ale kontynuując, moi drodzy, ten wywód, przejdźmy do naszego kolegi Sui.
Jeżeli chodzi o S U I, niesamowite impulsywne wzrosty tutaj mieliśmy na tym aktywie, więc w tym momencie to, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to, moi drodzy, nie shorty, jeszcze raz powtarzam, tylko longi. Jedni stwierdzą, ok, tutaj strefa między jeden sześćset osiemnaście a jeden trzysta osiemdziesiąt dwa, jako cała czerwona strefa, wszędzie gdzie dotkniemy, możemy wchodzić. Jasne, zgodzę się, jeżeli chodzi o lokalne spojrzenie, nie ma problemu, żeby próbować łapać tutaj e, e, longi, jednakże pamiętajcie, niech to będą longi przynajmniej na tej płynności, na tym knocie, żebyście trochę lepszy risk to reward mieli. Jednakże ja, wiecie, że zapinam raczej długie swingi, więc dla mnie, jeżeli chodzi o S U I, miejsce, które mnie osobiście będzie interesowało, nie będzie to wcześniej niż dwa trzydzieści, dwa dwadzieścia, wcześniej raczej w to aktywo wchodzić nie chcę i mówię tutaj i o rynku na spocie, jak i o rynku futures, jeżeli chodzi o długie swingi. Oczywiście, jeżeli tutaj zobaczy, że price action po prostu się mieli i raczej chcemy dalej pompkę na tym S U I mieć, to pewnie jakieś pozycje długie, ale krótkoterminowe na S U I będę zakładał. Jednakże pamiętajcie, strefa okolicy nawet dokładnie od dwa, od dwóch dolarów do dwóch dwudziestu jest to dobra strefa zakupowa, żebyście sobie S U I kupili, jeżeli go jeszcze po prostu nie macie. A co z X R P, moi drodzy, ponieważ jest ogromna liczba ludzi pytająca, czy kupować teraz X R P. Moi drodzy, nie, nie kupować, bo to jest bez sensu. X R P mieliśmy kupować przez kilka miesięcy, o którym rozmawialiśmy o tym praktycznie codziennie, za okolice czterdziestu, pięćdziesięciu centów. To było dobre miejsce do zakupu, to było jeszcze tanio. W tym momencie na szczycie kupowanie X R P za dwa trzydzieści jest po prostu niedorzeczne. Oczywiście kiedyś X R P pójdzie do trzech, czterech dolarów i powiedzą, co ty, Stasiak, tam pieprzysz za tym ekranem. Oczywiście to może pójść, moglibyście zarobić, ale technicznie nie robi się w ten sposób, że kupuje się na górkach, tylko kupuje się na dołkach. Więc w tym momencie osobiście poczekałbym jeszcze na jakieś zejście X R P. Tu jak się komuś udało złapać poniżej dwóch dolarów, gratuluję. Bardzo dobre wejście, bardzo fajny zysk na ten moment. Przy takich małych flash crashach można faktycznie próbować łapać to z łapy. Była to korekta prawie trzydziestoprocentowa, więc legitna, dobra korekta do kontynuacji ruchu wzrostowego na tym aktywie. Jednakże ja zastanawiałbym się dopiero w okolicach jeden siedemdziesiąt na po prostu zwykłym, prostym reteście naszego głównego swing high, do którego prawdopodobnie prędzej czy później zejdziemy. Będzie to miejsce naszego wsparcia. W tym momencie obserwuję X R P, nie kupuję, ewentualnie mogę go delikatnie sprzedać. Zresztą jak obserwujecie mój portfel inwestycyjny na strefie patrona, dokładnie wiecie, kiedy kupuję, kiedy sprzedaję rynki spot, więc możecie po prostu z tego czerpać, ile sobie tam tylko chcecie. Więc X R P w tym momencie pod zakupy, moim zdaniem nie, pod shorty, jeżeli nawet byśmy sobie zeszli na niższy timeframe, też uważam, że nie, mimo tego, że jesteśmy tutaj w takim, można byłoby powiedzieć, prawdopodobnie klinie spadkowym. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Tak, dokładnie. Mamy taki fajny klin spadkowy. On może zakończyć się wybiciem, oczywiście teoretycznie może taka sytuacja się wydarzyć, jednakże póki co warto to obserwować, nie ma co podejmować pochopnych decyzji. Decyzję tak naprawdę podejmujecie wy, to są wasze pieniądze, Moje filmy czy filmy jakichkolwiek innych twórców powinny być dla Was tylko konfluencem, a nie pewnym zagraniem, bo pewne zagrania, moi drodzy, nie istnieją na tym rynku. Jeżeli ktoś Wam pokazuje win ratio na poziomie stu procent, to prawdopodobnie Was kłamie. Chyba że Wasza teściowa, to ona nigdy nie kłamie. No ale to jest inna sprawa. Ona longi rozgrywa na czymś innym. Słuchajcie, z X R P uważajcie, bo może być różnie. Patrząc na to, że wszystkie coiny z I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa w tym momencie zaczęły cisnąć, jest to coś normalnego tak naprawdę, no bo wchodzą te regulacje, rządy państwa się dołączają, więc wiadomo, że coiny z I S O będą rosły. Mówiłem zresztą o tym dwa lata temu na moim filmie o I S O. Ciekaw jestem, kto od tamtego czasu zainteresował się tymi coinami i kupił. Ja coiny z I S O mam wszystkie w swoim prywatnym portfelu, kupione z dołków z dwudziestego trzeciego roku, tym akurat pochwalić się mogę. No i moi drodzy, na koniec wasz ulubieniec lub nie, jednakże najlepszy przyjaciel człowieka, piesek versus Tether. E, tutaj, moi drodzy, ja Doge'a sprzedałem w okolicach pięćdziesięciu procent w okolicach tej górki. W tym momencie trzymam go oczywiście spekulacyjnie, jak spadnie, to spadnie, jak nie, to nie i tak już zarobiłem z pięćdziesięciu procent sprzedaży tego aktywa. Jednakże tutaj, słuchajcie, w okolicach tak naprawdę trzydziestu czterech centów mamy bardzo dobre miejsce do ewentualnego próby, e, dokupienia lub odkupu właśnie Doge'a na kontynuację ruchu wzrostowego, patrząc na to, co mówi Elon, patrząc na to, co może robić w rządzie Trumpa od stycznia dwudziestego piątego roku, więc może warto byłoby się zastanowić. Łączy się to z naszą też główną płynnością tego klina zwyżkującego, który nam tutaj się tworzy, który jest już delikatnie przełamany tak naprawdę, ponieważ jakbyśmy sobie to tak po prostu na oko rozrysowali, mamy klin zwyżkujący, który nam po prostu został wybity. Trzeba uważać, możemy mieć jakieś zejście, konsolkę, próbę retestu, jeżeli też na takiego retestu, tak jak Wam pokazywał wczoraj, wczoraj na live'ie Kupski, dostaniemy retest tej naszej zero piątki, stąd to były okolice trzydziestu dziewięciu czterdziestu centów i tutaj price action nie będzie wyglądał dobrze, no to warto się zastanowić, czy czasem Doge nie chce po prostu spadać i już zacząć swoją mocną, mocną korektę. Moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że, wyk-, że wykres, właśnie wykres też, jednakże odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Zapraszam Was serdecznie na darmowego Discorda. Wszyscy są mile widziani, tak jak powiedziałem. I pamiętajcie o mailach z płatnościami, żebyście po prostu się nie spóźnili, bo tych miejsc jest mimo wszystko nie za wiele. trzydzieści procent osób już wpłaciło, więc jak coś, wbijajcie na Discorda z linku poniżej tego pomocowego, tej poczekalni, gdybyście mieli jakieś pytania co do C S T Pro, czy to, co na nim będzie, czy stricte jak działać z płatnością. A tymczasem Wam bardzo serdecznie dziękuję, życzę Wam przemiłej środy, widzimy się na Discordzie, na następnych odcinkach, także trzymajcie się, na razie.